Siemanko, siemanko, Adrian z tej strony, Podlaskie Centrum. Co dzisiaj nowego w sklepie? Przyszły na pewno Sky Kingi. Jest sporo Sky Kingów. Długo czekaliśmy, długo czekaliście wy. Jak coś, to są dostępne już stacjonarnie. I przyszły dzisiaj też nowość. Czy nowość, stara nowość można powiedzieć. Nowość, ale stary model. Huragan, podstawowa wersja i Grzmot. Podstawowa wersja. Nie było grzmotu chyba z rok czasu albo i więcej. Są już dostępne. Zapraszam. I ciekawa nowość, już w sumie Fabian wczoraj wspominał. O, to ten model. Fajny modelik, ja już nim miałem okazję pojeździć. Naprawdę fajnie się, że tak powiem, bokiem lata. Zwłaszcza po takich płytkach fajnych. Naprawdę elegancko. Po kuchni możecie fajnie śmigać, robić jakieś ósemeczki pomiędzy nogami stołu na przykład. I tyle. Ten model, o dokładnie tak, ma fajną opcję włączania świateł z pilota w zestawie. I z tyłu tak samo jedno fajne światełko miga. Ma też opcję trzech biegów, że tak powiem, z pilota, czyli możemy ograniczyć model. I w sumie tyle. Mosty pospinane są, więc to model typowo do latania bokiem, tak bym powiedział, czyli fajnie w poślizg wpada, bo wszystko jest spięte razem. I tyle, to w sumie tak tylko z nowości mogę Wam powiedzieć, co dzisiaj i wczoraj nowego do nas wjechało. A ja przygotowuję na jutro. Jutro mamy takie ciekawe wydarzonko. Zobaczycie na pewno na Facebooku. Mamy takie wystąpienie, pokazy robimy w szkole w Choroszczy. Tak. I będą też, ułożymy mały tor. To w sumie z okazji Dnia Dziecka. Będą takie ciekawe konkurencje. Rodzic plus, że tak powiem, <clears throat> dziecko. I kto najwięcej uzyska, zrobi kółeczek na torze. I właśnie tymi modelami będziemy dzieciakom udostępniać. To nasze oczywiście bestsellery, czyli huragany, burze, grzmoty. Oczywiście bez karoserii na razie. Wszystkie ładnie przeserwisowane, elegancko chodzą, tuleje powymieniane na łożyska i można śmigać do oporu. O, i w sumie tyle. Pakiety też się ładują. Wszystko jest tak naprawdę na jutro gotowe. I jeszcze chciałem w sumie Wam powiedzieć o zawodach organizowanych przez RC Bonka, mianowicie o Drag Race.
Tak, RC Bonk organizuje Drag Race'a gdzieś tam koło Warszawy i jest też grupa Open i można sobie tam wystartować czymkolwiek tak naprawdę. I tak kusi mnie, żeby wystartować sobie felony. Złożę felony, coś tam jeszcze jakiegoś bajera wrzucę, ręczny, zamontuję i można jechać, nie? Ekipa się zbiera z Białegostoku i w sumie, jeżeli jesteś z Białegostoku, ewentualnie z okolic, chociaż niekoniecznie tak <laughs> naprawdę, jeżeli jesteś gdzieś tam z Polski, to myślę, że fajna, fajna, fajna inicjatywa ze strony RC Bonka. W sumie nigdzie w Polsce jeszcze jakby nikt nie wpadł na pomysł na to, żeby organizować takie zawody Drag Race, tak? I tyle w sumie. I w sumie tyle, no. Także szykujcie swoje sprzęty i do zobaczenia gdzieś tam na torze, nie? Na dragu. Może się spotkamy, nie? Na razie. Trzymajcie się. Hej.